Nasz dom funkcjonuje od dwa tysiące szesnastego roku. Jest pierwszą tego typu placówką w powiecie łosickim, która zapewnia dzienne wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami, głównie z niepełnosprawnością intelektualną. Obecnie w zajęciach organizowanych przez S D S bierze udział trzydzieści siedem osób. Nasze możliwości byłyby większe, gdyby została zaadaptowana i wyremontowana druga część budynku, która popada w coraz większą ruinę i lada moment może okazać się, że nadaje się wyłącznie do rozbiórki. Staramy się o pozyskanie środków na rozbudowę już cztery lata, jednak bezskutecznie. Dlatego liczymy na Państwa pomoc i wsparcie. Liczba osób oczekujących na przyjęcie do naszego domu rośnie z roku na rok, a my mimo to nie możemy nikogo przyjąć. Podopieczni S D S w Nowych Litewnikach korzystają z różnych form wsparcia. Obecnie działają u nas cztery pracownie: komputerowa, rehabilitacyjno-rekreacyjna, gospodarstwa domowego oraz plastyczno-artystyczna. Zapewniamy opiekę logopedyczną i psychologiczną. W dobie rozwijającej się cyfryzacji i komputeryzacji uważamy, że nasi podopieczni również mają prawa do poznawania nowych technologii. Część naszych uczestników obecnie potrafi już swobodnie korzystać z portali społecznościowych, co daje im możliwość uczestnictwa w życiu społecznym na równi z innymi. Uczestnicy uczą się również obsługi podstawowych programów komputerowych, korzystania z drukarki, kopiarki, skanera. Wykorzystujemy również komputerowe programy do usprawniania funkcji poznawczych. Pracownia kulinarna jest sercem naszego domu i najbardziej lubianym miejscem. Ideą pracowni jest wyposażenie uczestników w podstawową wiedzę i umiejętności pozwalające im samodzielnie przygotowywać proste posiłki. Jeżeli uświadomimy sobie, że dla nas tak proste czynności jak zaparzenie samodzielnie herbaty oraz kawy lub zrobienie kanapki, dla naszych uczestników początkowo było wyzwaniem. Wówczas będziemy mogli zrozumieć, jak dużo pracy zostało już wykonanej. Nasi uczestnicy układają jadłospisy, samodzielnie kroją produkty, przyprawiają potrawy, przygotowują naczynia oraz dbają o czystość i zachowanie wymaganych standardów higienicznych. W naszym domu prężnie działa pracownia plastyczno-artystyczna. Działalność pracowni procentuje w sukcesach osiąganych podczas licznych konkursów, w których biorą udział nasi podopieczni. Możemy pochwalić się wyróżnieniem w ogólnopolskim konkursie malarskim Podróż moich marzeń organizowanym przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Dążymy do tego, aby każdy mógł odkryć swój talent. Chcemy wydobyć umiejętności, z których dana osoba sama dotychczas nie zdawała sobie sprawy. Nasi podopieczni posiadają również problemy wymagające zabiegów fizjoterapeutycznych. A taką właśnie pomoc zapewnia świetnie wyposażona pracownia rehabilitacyjna. Staramy się uświadamiać, jak ważna jest codzienna aktywność fizyczna i ruch dla ogólnego zdrowia fizycznego i kondycji psychicznej.
Dlatego wyrabiamy nawyki częstej aktywności podczas codziennej porannej gimnastyki, częstych spacerów z kijami Nordic Walking, jazdy rowerami, gier i zabaw ruchowych na świeżym powietrzu. Mamy wielu podopiecznych z zaburzeniami aparatu mowy, którzy mają problemy z porozumiewaniem się. Wprowadzamy alternatywne formy komunikacji i staramy się jak najbardziej pomóc, prowadząc zajęcia logopedyczne. Nasi uczestnicy borykają się z różnymi problemami, kłopotami i mają możliwość skorzystania z wsparcia i pomocy psychologicznej. Taka indywidualna terapia wymaga odrębnego, spokojnego miejsca. Niestety, jeżeli nie wyremontujemy dodatkowego budynku, nie mamy szans na dodatkowe gabinety. W naszym domu nikt nie zostaje pozostawiony sam sobie. W ramach pracy socjalnej podopieczni naszego domu oraz ich rodziny są objęci kompleksowym wsparciem zarówno pod kątem dbania o pomoc w dostępie do świadczeń zdrowotnych oraz niezbędnej pomocy w załatwianiu spraw urzędowych. Przykładem tego typu wsparcia są między innymi pilnowanie i organizowanie wizyt lekarskich lub bezpośredni dowóz i pomoc na miejscu, a także komplementarna pomoc w zakresie wnioskowania o ustalenie stopnia niepełnosprawności czy reprezentacja przed organami rentowymi. Głównym celem naszej placówki jest w jak największym stopniu przygotowanie do samodzielnego funkcjonowania naszych podopiecznych w społeczeństwie oraz wykonywaniu codziennych czynności, co może być dużą pomocą dla rodziców oraz opiekunów. W chwili obecnej ze względu na brak miejsca część zajęć odbywa się na korytarzu, co znacznie utrudnia koncentrację podopiecznych i obniża jakość prowadzonych zajęć oraz komfort pracy terapeuty. Chciałbym pokrótce przybliżyć Państwu nasze plany związane z rozbudową, a mianowicie planujemy przeniesienie pracowni plastyczno-artystycznej z korytarza do przystosowanej do tego celu pracowni. Przeniesienie pracowni rehabilitacyjnej do większego pomieszczenia w celu zwiększenia możliwości wykonywanych zabiegów. Natomiast w miejsce pracowni rehabilitacyjnej powstanie jadalnia, która będzie uzupełnieniem dla pracowni gospodarstwa domowego. Z kolei na parterze remontowanego budynku oprócz pracowni rehabilitacyjnej powstanie salka rekreacyjno-relaksacyjna, szatnia oraz pomieszczenia porządkowe i magazynek. Specjalnie do potrzeb osób poruszających się na wózkach inwalidzkich oraz mających problem z poruszaniem się zostanie dobudowana klatka schodowa wyposażona w windę platformową. Za to na piętrze budynku przeznaczonego do remontu powstanie długo wyczekiwana przez naszych podopiecznych pracownia muzyczna oraz ponad czterdzieści metrów kwadratowych sali do terapii ruchowej, która pozwoli na treningi tenisa stołowego, bocci czy uprawianie innych aktywności fizycznych. Poza tym powstanie infrastruktura w pełni dostosowana do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Każdego dnia widzimy, jak bardzo szczęśliwi są nasi podopieczni, jak bardzo rozwijają się ich zdolności oraz umiejętności, jak otwierają się na innych. To dodaje nam sił i napędza do dalszego działania, ponieważ widzimy, że nasza praca ma sens, że nasza placówka jest bardzo potrzebna. Pomimo pukania do różnych drzwi nie udało nam się do tej pory pozyskać dofinansowania. Dlatego postanowiliśmy się zwrócić do Państwa, licząc na zrozumienie potrzeb tych, którzy nie mogą sami zadbać o siebie. Zdajemy sobie sprawę, że w obecnych czasach sytuacja finansowa wielu osób, firm czy instytucji jest trudna. Tym bardziej każda wpłacona przez Państwa złotówka będzie dla nas ogromnym zaszczytem.
Dzięki Państwa zaangażowaniu będziemy mogli wesprzeć znacznie większe grono osób z niepełnosprawnościami.
Prosimy, pomóżcie nam zbudować nasz nowy dom.
Prosimy, pomóżcie wyremontować nasz dom.
Prosimy, pomóżcie zbudować nam nasz nowy dom.
Proszę, pomóżcie obudować nasz dom.
Prosimy, prosimy, pomóżcie zbudować nam ten nowy dom.